Ej! Wy! Bicie niewinnych ludzi nie jest w porządku!
To nie twoja sprawa, Spidermanie! Daj w siebie wszystko! To był frajer! Spróbuj te... Jest mój! Nie żyjesz! Dawaj, zabawmy się!
Tak się kończy zaczepianie innych.
Dziękuję. Gdybyś się nie zjawił.
Za zimno, żeby się tu przebrać. No, nieźle. <laughs> Przystojniak. Fajnie, że Ganke zostaje parę tygodni. Będziemy dopracowywać pajęczy sprzęt. Pomysły na kostiumy. Mama nie może tego zobaczyć. <laughs> Pete mnie na to wyciągnął i poryczał się na końcu. Tak jak ja.
Rany, ten telewizor jest stary jak świat. Wciąż nie przywykłem do tego miejsca. Czuję, jakby to nadal było mieszkanie babci. <laughs> Zakończenie gimnazjum. Dawno nie widziałem tej dwójki. Zobaczmy, nad czym pracuje Ganke. Uuu, Speed Nonagon! Niech to kończy, żebym mógł zagrać. Muszę spakować resztę rzeczy babci i wysłać do Portoryko.
Co to było?
Trochę się wylało. Zaraz to wszystko sprzątnę. Spoko.
Nic się nie stało.
O nie. Micho, przystojniaku.
Dzięki, mamo.
Zaprosiłam dziś gościa. Przygotowałbyś mieszkanie? O, może włączysz muzykę, zrobisz nastrój? O, Nadia.
Serio? Twoja szefowa kampanii w Wigilię?
U, jutrzejszy wiec sam się nie zaplanuje. Dzięki za przygotowanie domu, Micho. Halo? Hej, Nadia. Mamy już zezwolenie na jutro?
piętnaście lat na Brooklynie bez żadnej plamy. A jak przenieśliśmy się do Harlemu, to jest znak.
Myślałam, że już wypełniliśmy te formularze. Nie? Ach, to nie ma końca.
Fajnie, że choinka taty przetrwała przeprowadzkę.
To prawda. Bardzo ją lubił.
Nie ma to jak święta na Brooklynie. Zawsze tak mówił.
Tak, jasne.
Będziesz ze mnie dumny, tato.
Pewnie, że tak.
Hmm, nie ma płyt. Hej, mamo, gdzie są winyle taty?
Um, chyba w moim pokoju.
Dzięki!
Ilu ludzi jutro się spodziewamy? Serio? Wow, nie mogę uwierzyć, że nam się to udało. Hej, zaczekaj do obiadu, bardzo proszę.
Tak jest.
Nie, nie sądzę. Ale zgodnie z prawem, jeśli...
Tajemniczy gość to wuj Aaron?
Un segundo. Wiesz, że nie chcę, żeby przychodził.
Pomyślałem, że... Ech, nieważne.
Jeszcze o tym porozmawiamy. Nadia, jestem.
Co jeszcze miałem zrobić?
Możesz puścić muzykę? Już jestem.
Nie chcę zawracać głowy mamie.
Może włączysz muzykę, mijo? Hmm. Hmm. Mhm. Ale zgodnie z prawem, jeśli zachowamy trzy i pół metra odstępu, Roxxon nie może nic zrobić.
Włosy są okej, nie?
Jest dobrze.
Tak, wciąż działa. Chyba potroiłem liczbę pryszniców, odkąd zacząłem to bohaterowanie.
Och, ty zawsze tak mówisz.
Kampania wyborcza mamy nabrała rozpędu. Mieszkańcy Harlemu ją pokochali.
Czyszczenie, gujawa, bezcenna pamiątka. Zapomniałem ci podziękować. Dzięki za zaproszenie.
Nie ma sprawy. Jak tam rodzice na Hawajach?
Zanim wróciłeś, dzwonili do mnie ze szczytu Haleakala, więc chyba mają się dobrze. Ja tam wolę święta w Nowym Jorku.
No jasne, to najlepszy czas w roku.
Tak im mówiłem.
Jak idzie ze Speednonagonem?
Zrobiłem postępy. Udało mi się zmieścić interfejs w małym okienku. Przyda się też w innych apkach.
Stary, rządzisz.
Twoja mama wspominała, że mieszkała tutaj twoja babcia.
No, ale od emerytury jest w Portoryko. Według mamy nasze mieszkanie na Brooklynie jest dla nas za duże, stąd przeprowadzka.
Ja tam się z tego cieszę. W końcu mamy do siebie blisko.
Ktoś w necie pisze o walce z Rhino?
Tak, zwłaszcza naganiacze Roxxon trują o przerwie w dostawie prądu. Mówią, że właśnie dlatego musimy przejść na Nuform. Ech, żyk.
Dowiedziałeś się, o co chodziło tym ludziom w plazie?
Byli bardzo zainteresowani Nuformem. Jutro zbadam tę sprawę.
A, tak się cieszę, że nie mamy jutro szkoły.
Ta. <laughs> Zamiast tego mamy całe miasto do przypilnowania pod nieobecność Spidermana.
I tak lepsze to niż fizyka. Czerwone plamy, wybielacz, rękawiczki pod nadzorem dorosłych.
Mama też się jeszcze nie rozpakowała. <laughs> Tapeta w stylu babci. Mama kupiła ich całą stertę, bo w artykule wspomnieli o tacie. Kim jest Spider-Man? Gdybyś wiedziała. Co to? A, musiała tu trafić przy przeprowadzce. Jedna z teczek taty. Kim jest ten Prowler? Ciekawe, czy tata go złapał.
Nie przeglądałem ich od czasu ratusza. Ulubiona płyta taty. Nastawiał ją w każdą niedzielę, jak robił kawę. O, <laughs> salsa od babci. Mama i tata nieźle przy tym wywijali. To chyba wujka Arona. Tata nigdy jej nie puszczał, ale też się jej nie pozbył.
Boraks wybielający, boraks z wybielaczem, wybielacz boraksowy. Hej, macie jakiś zwykły wybielacz?
Wybielacz to dobry pomysł?
Tak, jasne. A co?
Tak pytam.
Co tam masz, D J-u?
Najlepszą płytę wszechczasów?
O, uwielbiam tę płytę. Może dla nas zatańczysz? Na deser po obiedzie?
Ha! Nie.
Ten dzwonek nie działał od lat. Miles, otworzysz?
Jasne.
Ganke, jak twoi rodzice? Dawno z nimi nie rozmawiałam.
Wszystko dobrze. Widzieli wczoraj na Molokini żółwia wielkości Labradora.
Wow, muszą się dobrze bawić. Ale cieszę się, że zostałeś w mieście. Raźniej nam z tobą.
Też się cieszę, że tu jestem. I jak się pani podoba w Harlemie? To już miesiąc.
Zatoczyłam koło. Wychowywałam się w tym mieszkaniu. Miles chyba powoli się przyzwyczaja. Wy nadal mieszkacie w Sugar Hill, prawda?
Tak. Teraz mam do Milesa niecałe dwadzieścia minut. Na Brooklyn jechałem godzinę.
<laughs> Cieszę się, że skróciliśmy ci dojazdy. Miles, otworzysz drzwi?
Tak, momencik, mamo.
Przywieźliście już wszystkie...
Finn?
Hej! Dzwonek już działa. <laughs>
Jak dobrze cię widzieć! Całe miesiące się nie...
Właśnie. Zmieniamy się.
Ta, zdecydowanie.
Czy to nasz gość honorowy? No wchodźcie już. Zaraz siadamy do stołu. Finn, tak się cieszę, że mogłaś przyjść.
Dzięki za zaproszenie, pani Morales.
Tęskniliśmy. No, głównie ten tutaj.
E, cześć.
Finn to jest Ganke, kumpel z Brooklyn Visions Academy. Ganke to jest Finn, najlepsza kumpela.
<laughs>
Tak jak ty.
A, wiem! Wygraliście festyn naukowy w gimnazjum, nie? Zrobiliście... E...
Konwerter energii.
Konwerter energii.
Dynks!
O.
Ech.
Elektryka w tym budynku to pomyłka.
Sprawdzę wyłącznik.
Gracia.
No, to święta przy świecach.
Przysięgam, że to nie przez to, że naprawiłam dzwonek.
Nawet o tym nie pomyślałam. <laughs>
To byłby wyczyn, gdybyś odcięła prąd w całym budynku.
Wyczyn chyba porażka.
Może wyczyn to złe słowo. E, wydarzenie?
Brzmi lepiej.
Musimy coś zrobić z jedzeniem. Mam gdzieś przenośną kuchenkę, taką na baterię. O ile ją wypakowałam.
Ile to jedzenie wytrzyma bez ciepła?
A niezbyt długo. Miles, sprawdziłeś wyłącznik?
Już idę.
Mogę rozpalić ognisko w salonie.
O, zrobimy pianki!
Na pewno nie na tej odnowionej posadzce. Przepraszam cię, Finn. Jesteś w tym miejscu pierwszy raz i od razu takie zamieszanie.
To bardzo ładne mieszkanie. Nawet po ciemku.
Znam Milesa od dawna. Dlaczego nie znałem ciebie?
<laughs> Przechodzisz od razu do rzeczy, hm?
Jedna z moich zalet.
Sama przez dłuższy czas nie widziałam Milesa. Miał dużo pracy. Ja też.
Widzisz? I na tym właśnie polega magia świąt. Zbliżają ludzi.
No, coś w tym jest.
Pomóc ci z wyłącznikiem?
Nie, dam radę.
Hmm, wiem, że zajmujesz się technologią. Może tworzysz aplikację?
Nie, interesuję się inżynierią, elektrycznością i tak dalej.
Bioelektrycznością?
No, to ciekawy temat. A co?
E, nic, tak pytam.
Jak się poznaliście z Milesem, Ganke?
Mieszkaliśmy razem na pierwszym roku w Visions. Był jak zagubiony pisklak. Wziąłem go pod swoje skrzydła.
<laughs> Bardzo szlachetnie z twojej strony.
<laughs> Teraz ty, Finn. Jak poznałaś Milesa?
W przedszkolu kiedyś rozmontowaliśmy odkurzacz ze składzika, żeby sprawdzić, jak działa. Od tamtej pory byliśmy nierozłączni.
Tak, pamiętam telefon od przedszkolanki.
Ale było warto. Potem koła robotyki, festyny.
I pomyśleć, że to wszystko dzięki poświęceniu jednego dzielnego odkurzacza. Na zawsze w naszych sercach. Hej, a co z tym starszym gościem z ośrodka? Przyjedzie dziś?
Starszym?
Chodzi o Petera Parkera. Miles zna go z pracy w Feast. Ma dwadzieścia cztery lata.
Tak, dwadzieścia cztery. Starszy.
Ech. Nie, Peter nie przyjdzie. Miles mówił, że poleciał z dziewczyną do Europy.
Wakacje w Europie. Musi być starszy.
Wybory uzupełniające są trudniejsze? Mało kto planuje głosować w styczniu.
Mm, tak i nie. Nie walczymy o czas antenowy, ale trzeba przypominać ludziom o głosowaniu.
Jak coś, mogę podzwonić do wyborców.
Każda pomoc się przyda. Lubię, jak nie ma prądu. Przypominają mi się kempingi z mamą.
Właściwie to nigdy nie byłem na kempingu.
Ja też nie.
Mama nie znosiła tego, że nad Harlemem nie widać gwiazd. Każdego lata spędzaliśmy trzy dni w dziczy, mając tylko plecaki i głowy, jak mawiała.
To brzmi całkiem fajnie.
Było, było fajnie.
Ale trochę strasznie.
<laughs> Tak też bywało.
Kiepsko. Wyłącznik nie ma prądu.
W całej okolicy jest ciemno.
Sprawdzę jeszcze na schodach przeciwpożarowych.
Dobrze, ale bądź ostrożny.
Nie da się tędy dostać do transformatora. Chyba że jest się bardzo lekkim.
Ktoś jest na dachu. Nie mogę tam wejść.
Tak, żadnym nie ma.
Oby nikt mnie tu nie zauważył.
No nie wiem. Roxxon ma fatalną obsługę klienta. Raz musiałam
Nie patrzcie przez okno, nie patrzcie przez okno.
Ciekawe, czy Miles coś wskóra. Mam nadzieję. Baterie tej kuchenki nie będą działać w nieskończoność.
Bioelektryczność może pokonać Rhino, ale czy ocali świąteczny obiad?
O, grzejnik też nie działa. Cicha noc, zimna noc.
Szybko! Udało się! Rany, ale jasne te światła. Nie przemyślałem tego. Muszę szybko wejść do środka. Odwróć ich uwagę, Ganki! Dalej, Ganki.
Czy Miles jest na zewnątrz?
Właściwie może jakaś fotka?
Teraz?
Tak, no bo przecież warto uwiecznić tę chwilę.
Nie poczekamy na Milesa?
Nie, nie znosi zdjęć. Dobra, ściśnijmy się. Gotowi? Świetne zdjęcie, świetne. O, hej, Miles.
Eee, to kto jest głodny? Usiądźcie już, zaniosę.
Mm, nieźle.
Mm.
Ech, Finn, opowiadaj, co u ciebie. Wciąż jesteś w kole robotyki?
Musiałam odejść, ale sama uczę się biotechnologii.
Nerdka.
O, nie musisz się przypadkiem stroić do szkoły?
Hej, raz w tygodniu.
Ech. A twój brat Rick wciąż pracuje w Roxxon?
Jak ktokolwiek chciałby dla nich pracować po pani ostatnim spocie wyborczym. Krieger chyba nigdy tak nie oberwał.
A właśnie.
<laughs>
Ganki, ty się znasz na mediach społecznościowych. Mógłbyś coś wrzucić o jutrzejszym wiecu?
Tak, już o północy będzie głośno.
Czasem myślę, że Simon Krieger to mój główny rywal. Roxxon ma tutaj takie wpływy, ale odpowiada tylko przed akcjonariuszami. Społeczność Harlemu potrzebuje ochrony.
Mama włączyła tryb kampanii, jakbyś nie zauważyła.
Eee, rzucisz na to okiem, zanim opublikuję?
Tak! Ufam ci, ale...
To co się stało, Finn?
Ale że z czym?
Jakbyś wciąż o czymś myślała. Może chcesz pogadać?
Nie dzisiaj. Są święta. Ej, jak tam po przeprowadzce z Brooklynu?
Znaczy, jest w porządku.
Och, ściemniasz.
Nie.
Tano, taki ze mnie grzeczny Miles, że nic nie powiem.
Nie, tylko nikogo tutaj nie znam i zawsze muszę pytać o drogę.
Musisz znaleźć dobrą restaurację. Fryzjera, boisko, żebyś mógł porzucać. Spodoba ci się.
Spotkajmy się kiedyś we dwójkę. Może jutro.
I znajdziesz chwilę?
Przecież są święta. Mogę odpuścić lekcję na co najmniej tydzień.
Okej, odezwę się.
Znów razem. E, znaczy, no, no nie razem, tylko wyście razem.
Wygadany jesteś, Miles, jak zawsze. <laughs>
Miles!
Co?
Wstałeś?
Nie.
Posiedziałem trochę w nocy, ogarnąłem apkę do kostiumu. To coś ma świetny specjalny O S. Coś niesamowitego. Ale odpaliłem desassembler, żeby zobaczyć, jak działa wewnętrzna architektura i... Właśnie znowu zasnąłeś, no nie? Miles!
Nie śpię. Nie śpię.
Już prawie się skompilowało. Heh, dzięki. Wypróbujesz moją apkę?
Pewnie. Jedziemy.
Podłączyłem się do twoich przyrządów. Przetestujmy to cacko.
Dobra.
Widzę wszystko to, co ty. Jakim cudem nie chcecie się żygać?
Mnóstwo praktyki.
Witaj w aplikacji Dobrosąsiedzkiej jeden zero. Dzięki niej Nowojorczycy mogą szybko prosić cię o pomoc i zgłaszać przestępstwa w toku.
Git interface.
Dzięki. O, patrz! Ktoś właśnie coś zgłosił. Zgłoszenie przysłał jakiś Aaron Davis.
Zaraz, co? To mój wujek.
Wie, że jesteś Spidermanem?
Nie, to musi być przypadek. Lecę na stację metra.